Mordeczki, dziś nagrywamy. Ej, co to, co to ma być? E, co to ma być? Ty, jakiś menel tu, co to jest?
Arbuz
Jakiś menel tu jest! O nie, co to jest? Dobra, tak na serio jesteśmy dziś z moim bratem Michałem i z moją siostrą Leną.
Siema, mord!
I dziś jesteśmy w przeklętym lesie. Szukamy metalu yy, i tak. Yy, chodź Michał, ty będziesz naszym kamerzystą na razie.
Mamy metalu! Ja, ja znowu, ja zawsze jestem.
Dobra, i teraz tak, wyciąg... Lena, chodź tu, bo będziesz nam,
Moja rękawiczka jest... Um, eh.
będziesz nam potrzebna. Ty weźmiesz linę, jak mówiłem.
Ja mam worka.
Weźmiesz linę do worka, to jest nasza lina. I mieliśmy łom, ale go wzięliśmy gdzieś.
Ale łom, ja mogę się powrócić po ten łom.
Nie wracam już potem. Dobra, y... i teraz po...
Patrz jakie, o cholera.
położymy tu tą torebkę.
Po co ci lina? Po co mam linę? Daj to, daj to, daj to.
Dobra, nie, to będzie potrzebne. Dobra, to ja już składam.
Mam linę?
Idziemy, poczekajcie, składam. Idziemy do tego lasu. Dróżką. Las przez Dąbrowy idzie nas gajowy. Dobra, idziemy.
Przez lasy, przez dąbrowy.
Mam nadzieję, że chyba tu się jeszcze przejdziemy na ten opuszczony tom.
Przez lasy, przez dąbrowy,
Idziemy.
Dobra, to będzie moja broń, ja
ląduje, dalej.
Dobra.
tego, tak, to będzie moja...
Lena nie śpiewa. <laughs> Dobra, idziemy. Widzimy się już trochę bardziej w części e, tego e, zniszczonego lasu. Ładna sceneria, co nie? Aż, a, no, aż fotę strzelę. No, spotkaliśmy kota.
Szkoda, nie?
<laughs> No, my nie wiemy. I tak, idziemy tędy, ale przejdziemy jeszcze... Ten, ten film będzie chyba miał nawet dwie części, bo nie wiem, czy starczy. Dobra, lecimy.
To nie była ko... To nie była
<laughs> Patrzcie, tu jest takie coś. Zniszczony las, dlatego mówiłem, bo widzicie to.
I domy stare.
Dobra, panie! Panie, chodź pan!
Idziemy ścieżką ogólnie.
To?
Lena, gdzie jest ta rękawiczka? Gdzie jest ta rękawiczka?
Kieszonce?
Nie mam. A dobra, mam. Lecimy. Tam jest takie przejście i my tam się kierujemy ogólnie. I my tu ostatnio byliśmy. Nie wiem, czemu mi tak... Tak się ten... I tu jest opona i tam jest takie wejście. Chodźmy tam. Udajmy się. Gdzie to wejście było? Tu jest ta opona. Ej, mamy rękawiczki, więc teraz możemy podnieść coś pod tą oponą.
Moje rękawiczki!
Jest, ja nagrywam, więc nie mam jak to podnieść. Dobra.
Pod tą oborą nie ma nic.
Nie, nie ma nic.
Au, jak się
Lena, gdzie są si- masz siatkę?
Y, tak, mam tutaj dwie.
Dobra.
Ja widzę, Lena!
Tam wej... Tam jest to wejście.
Ja widzę.
Idziemy. Sorry, że kamera się tak kiwa, ale nie wiem, co się stało z tym statywem.
No nie to dawaj.
Idziemy, ale ci, teraz po cichutku trochę. Ej, teraz ciszej. Tu jest to wejście. Później jeszcze tam pójdziemy trochę.
No nie tu.
Wchodzimy, tu jest furtka. Tu jest furtka.
Ja pier...
No Lena, wchodź. Michał już tam jest. No wchodź. Ej, otwórzcie mi to. Ej, dobra, ej. Przejdźmy. Zaraz przejdziemy się tam w głąb. A teraz idziemy tam.
Au!
Lena, ty się boisz?
Nie, nie, nie.
Dobra. Szukamy, na razie nic ciekawego nie ma.
Au!
Tam jest krzesło. Ty, tu ścieżka. Ty widzisz to?
To jest ścieżka.
To jest ścieżka bez kitu.
Wtedy już robiliście.
O kurde.
Chyba.
Ej, ciszej. Tu jest wieś. Psy tu są. Ty. O kurde. Ty, just do it.
Ja to...
Ty, tu jest takie... Ej, ale chodźmy, no. Ty. What the hell? Dobra. Chodźmy. Chodźmy, no. Dobra. Tu jest kurde. Dobra, chodźmy. Jest jakaś dróżka. Ten film nie jest w ogóle usta- ustawiony. O kurde. Ty, pies szczeka.
Ciekawe.
Poczekaj. Będziemy zwiewać. Nie idziemy tam, nie idziemy.
Tam jest jakiś pies, tam jest tam daleko.
No nie idziemy tam.
Otwarte.
To jest otwarte.
A tam mieszka ten, ten.
Dobra, wracamy się.
Dobra, chodź tam.
Chodźcie, wracamy się. Idziemy teraz jeszcze jakąś taką część.
Nie wiem, gdzie ten pies do, do nas poleciał za chwilę. On tu biegnie.
Mam nadzieję, że tu nie bieje. Ten film nie jest ustawiony oczywiście. Ten las na serio jest zniszczony. Zobaczcie.
Ten film nie jest ustawiony.
Nie jest ustawiony w ogóle. A w ogóle, jak dawno Michała nie było na filmach?
Bardzo dawno.
A przecież to jest nasz ulubiony koleżka. Dobra.
Brat rzeczny.
Ała, jaj. Nie mam jak przejść.
Brat rzeczny Olafa.
Brat, no.
Jestem ja.
Ale nie, to wiadomo, ona jest na prawie każdym filmie.
Co?
<laughs> Lenia to wiadomo, ona jest na prawie każdym filmie.
To nie.
Ty, co to jest za fiolka? Ty, patrzcie.
Co, co?
To jest taka fiolka.
Ty, to tam jest coś w środku.
Co tam jest?
Ty.
Jakieś...
Gówno jest tam, nic tam nie ma.
Nie ma.
Gówno.
Ciekawe. Ej, chodźcie bardziej w tamtą stronę, no. Naprzeciwko wejścia.
Chyba moje rękawiczki mają dziury, patrz.
No. Masakra. Ale nie znaleźliśmy jeszcze żadnego złomu, to jest głupie.
Co to jest?
Ej, chodźcie. Ej, chodźcie tamtą część. No dobra, już możemy głośniej mówić.
To jakiś zapalony był.
No, napalony był. Bez skitu. Lecimy. Eksplorujemy dalej. Zaraz pokażemy wam pod koniec pewnie filmu, co udało nam się znaleźć poprzednim razem. I teraz będziemy szli tam.
Ja to skasowałem. Hey, baby, friend.
Dobra, idziemy teraz tam.
Nie mówię o te, tamtych filmikach, co kiedyś nagrywaliśmy, tamtych starych, bo zapomniałem jeszcze takich.
Ej, to jest dziwne. Jest strasznie dziwne, bo te wcześniej jak byliśmy, to w ogóle...
Chyba!
To w ogóle nie było żadnych psów, nic, nie, żadnej, żadnych odgłosów.
Były, ale się O, dziękuję.
No idźcie już.
Nie, nie ma takiej opcji, ja to zostaję. To wiesz, jakie to jest urządzone? Ja to zamieszkam.
Ej, chcecie, ej, dziesięć łapek w górę i robimy y, chowany, chowany właśnie w tym lasku.
Nie wiem, gdzie mi się schowała.
<laughs> Ja już wiem, gdzie bym się schował.
No, to nieźle. Ja nie.
<laughs>
Au!
Dobra, chodźcie tam koło babci.
Byliśmy.
No, ale pokażę wam, co było. Ty, ale w ty nie by, mieliśmy tu jeszcze iść. Tu z zewnątrz.
Patrz, co znalazłem.
Taśmy?
Metalowe.
Z metal? Ty, co to jest?
Nie wiem.
Halo?
Narkotyki? A tam co tam jest?
Bierzemy to na złom. Lena, siatka!
Już biorę.
Lena do siatki.
Co to jest?
To jest... Tu w tej szafce małe rzeczy będziemy zbierać.
No bierz. Kładź tam.
Czekaj.
Boję się, że tam będzie jakiś ten.
Halo, my mamy jeszcze sześć minut filmu.
Czemu?
O, otworzyłem.
Czas.
Czemu?
Ale chyba chcecie podzielić to na dwie części. Może tą część drugą wyrzucimy jutro, czyli jak wy to oglądacie dzisiaj, czyli jest trzeci, yy, to
Tak. Jakieś krzykadełko, weź krzyknij coś.
Ale...
ten, ten film, druga część pojawi się. A dobra, nie będę pieprzył yy, za pozwoleniem.
No to jest me, dobra.
Ale bieremy. Idziemy tak. Idziemy, bo tu z zewnątrz nie chodziliśmy. Ty, tam jest znowu jakaś butelka, jak zawsze. Jest blacha, ej! Jest coś blaszanego tam. Jest tam, wchodzę.
Co tam jest?
Jest coś blaszanego. Ale tam są straszne chaszcze.
Ja wam pamiętam.
Dosłownie.
Gdzie jest te blachami?
Dobra.
No szybko, Olaf!
Przejdziesz?
A gdzie?
To jest tam.
O, jest tutaj, no to jest?
Ej, a jak wejdę jakoś?
Ale jak chcecie na serio chowany w tej części lasu, gdzie jesteśmy.
Olaf, we...
No ale nie wiem, co to jest.
Lena, ty tu zostań. Bądź na czatach, okej?
Dobra, dobra.
Michał to weźmie to. Straszny wiatr. Wiatr. O ten.
O co ci chodziło?
Chodziło mi o to żelazo.
O to?
Po, pokaż.
Ej, tu mam jakieś.
To nie jest żelazo.
No to jest szklane.
O, tak, o to mi chodziło.
A co?
Jeszcze to. Ej, weź. Lena, chodź tu z tą siatką.
Lena.
No jestem.
Wow.
Dobra. Ja idę w dalszy głąb. Ej, ja... To jest zły pomysł, ale ja bym się rozdzielił.
Ale to nie jest mała, mała rzecz. To jest... Weź tą drugą Dobra.
Ale bierzemy to, bierzemy to.
Dobra, nie, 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 dawaj do tej, do, dawaj już do tej.
Dobra. Oczywiście my tego, my, oczywiście my tego lasu nie sprzątamy i nic tu nie niszczymy.
Cholera! Ja! Czekaj.
Yy, nic. No chyba, że to, co leży już na ziemi. To tak. Ej, zaplątałem się bez kitu. Zaplątałem się.
Co?
Ty, zaplątałem się w to. Dobra, wyszłem. Chodźcie tędy. Tam coś le...
Chodź tędy.
Dobra, e, rozdzielcie się. Ja idę z Leną, Michał, rozdziel się.
To ma jedną tą.
My wchodzimy w dalszą część lasu. Jest już dwanaście minut. Więc na pewno będzie druga część. Szczerze to się... Co?
Dobra, wracam do was. Idę. Dobra, tepniemy się tam. Trzy, dwa. O, uwaga, tepnąłem się. Siemano. Tepnąłem się do nich. Mamy coś takiego.
A tu coś jest
I tu rozstawimy.
Ej!
takie coś, taką nakrętkę od słoika, że na...
Dobra, grzebiemy w tych śmieciach.
Tu coś jest takiego żółtego.
Ta, ja.
Ja postawiam statyw.
Pomóżcie mi.
Ej.
Stawiasz statyw?
Albo nie, dobra, nie ma to sensu.
Nie no, bez kitu, nie wyjmiemy tego tymi patykami.
Potem są telewizory.
Dobra. A tam co? Tu jest
Telewizory. Ej, mam coś, mam coś! Ej, bez kitu mam coś!
Jaka beka?
Mam coś o...
Ej, to jest telewizor?
Nie. To jest, nie wiem, co to jest.
Ej, kopiemy to, wykopujemy to.
Ale ja nie mam...
Wykopujemy to bez kitu. Ciekawe, co to jest. Dobra, wykopujcie to. Pomóc wam?
No tak.
Czekajcie.
Co to jest? To jest nic.
Co to jest? To jest blacha. Z blacha, no.
Blacha?
A nie, bo co?
Nie.
Nie, to nie blacha, dobra.
To jest, to jest chyba.
Idź mi. O, dajcie mi ten pakiet.
Z blacha nie.
To jest, nie wiem, co to.
Nie wiem, co to jest.
Dobra.
Jeszcze minutę filmu została, więc zrobię drugą część na sto procent.
Ja nie będę nosić tej telewizji.
Oczywiście możecie y, włączyć sobie lajka, tam są telewizory. Minuta filmu została. Możecie zostawić subika na dwóch kanałach, na y, seven.
Tam są telewizor. Telewizor.
Dobra, patrzmy ten, odwróćcie ten telewizor.
Będzie takie proste.
No nie, Lena, pomóż Michałowi.
Ale, no, ale nie mogę.
O, za, w, kolejny, w kolejnym filmie to odgrzebiemy.
Dajcie mi drugi papier.
Te buty.
A skąd wiecie, że to są buty?
Jest telewizor. Niszczę ten telewizor. A nie, no w sumie powiedziałem, że tu ja nic nie niszczę. Ej, jakie to jest marki? What? Ty.
Kliknąłem coś!
Co?
Guzik, no ale nic nie stało.
Dobra, więc my się widzimy w kolejnym filmie.
Elo, elo!
Widzimy się w kolejnym filmie.
Elo, elo!